Myślę, że struktura dzisiejszej Ewangelii, tego fragmentu, który jest dziś czytany podczas liturgii, może nam dużo powiedzieć. Kiedy prześledzimy tekst, zobaczymy, że na początku i na jego końcu jest, są duże fragmenty mówiące o zdradzie Judasza, o jego decyzji o tym, że chce wydać Jezusa. Jest też mowa o tym, jak Jezus widzi tę zdradę i odkrywa ją, jako chce jej zaradzić, ujawniając niektóre detale, niektóre informacje na temat tego trudnego wydarzenia. Ale w centrum nie stoi zdrada, w centrum tego tekstu nie stoi zło. Ale pragnienie Jezusa, żeby spożyć z uczniami Paschę, żeby przeżyć z nimi ucztę miłości, by przeżyć z nimi wydarzenie, kiedy on da siebie do końca z miłości do nich. Jezus w ten sposób pokazuje, że jest wierny i w tej wierności przejawia się Jego, czy przez tę wierność przejawia się Jego miłość. Jezus chce zbawiać. Tych, którzy są dotknięci złem, niejako wchodzi w sam środek tego zła, by ocalić wszystkich tych, którzy pozwolą mu się ocalić. Patrząc dzisiaj na wierność Jezusa, który jest otoczony przez zdradę, także zdradę tych najbliższych jemu ludzi, patrząc na Jego wierność i oddanie, wzywajmy Jego obecności bo może my sami jesteśmy też otoczeni różnymi zdradami, swoimi lub innych, Jezus jest tym, który może nas przez te tragiczne wydarzenia przeprowadzić.